Witam to jest seria Prawdziwe życie w Bing, Drive. Zaczynając nasza postać nazywa się Alex i ma 19 lat mieszka z rodzicami i jest bezrobotny dziś Alex spróbuje zdać egzamin praktyczny i jazdę na mieście. Idziemy po rower do piwnicy, ponieważ że nie mam auta i prawo jazdy. A oto mój rower, jedziemy na plac. Jesteśmy już na placu wiec parkuje rower i idziemy do elu Dzień dobry proszę wlaczyć silnik Dobrze Proszę zrobić luk do przodu i do tyli Dobrze Put the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say. I won't go back. If you wanna hit the road and let's go, then let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, what Dobrze ci poslowiec jedzie mi na miasto Dobrze Dobrze si poslowiec jedzie mi na miasto Teraz nie brand They Dobrze If you wanna say I won't go back If you wanna hit the road, then let's go Let's go, let's go, let's go What it golden baby, we're golden They're about to see us shine, cause we're golden They can't help or break us down, cause we're golden They're about to see us glow zdarskie, się, gdy zaparkuje stylan. Dobrze. Gaz silnik dobrze zdał nas sprawu jazdy. Jej zdałem dziękuję. 2900 zł, ok. Proszę, dobranoc. Jedziemy do domu, ale ta baba była masakra, gadała chyba nie po polsku. Mało co ją zrozumiałem, fajnie, bo w następnym odcinku kupimy auto. Jestem już w domu, więc na dziś to tyle pa.